Ostatnio pod odcinkiem o wychowankach Santosu ktoś wspomniał o innej wybitnej szkółce piłkarskiej z Ameryki Południowej i o niej dzisiaj porozmawiamy. River Plate. Cześć, z tej strony Mateusz i witajcie ponownie na kanale Learn Football. Najbardziej utytułowany klub w Argentynie, trzydzieści siedem tytułów mistrzowskich, czterokrotny zdobywca Copa Libertadores, klub Atletico River Plate pochodzący z Buenos Aires. Oprócz wielkich sukcesów jest to też prężnie od lat działająca szkółka piłkarska, rozwijająca wielkie legendy futbolu argentyńskiego i nie tylko. Przed Wami najlepsi z najlepszych. Na początek bramkarz Juan Pablo Carrizo, dwunastokrotny reprezentant Argentyny, w River Plate grał od piętnastego roku życia. Po zdobytym z klubem mistrzostwie w dwa tysiące ósmym roku przeniósł się za siedem i pół miliona euro do Lazio. Później grał też między innymi w Realu Saragossa czy Interze Mediolan. Finalista Copa America z Argentyną w dwa tysiące siódmym roku, choć turniej spędził na ławce rezerwowych. Pierwszym defensorem Gonzalo Montiel, mistrz świata z Argentyną z Kataru, który celnie strzelił decydującego karnego w konkursie jedenastek w finale i zdobywca Copa America w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. W barwach River Plate mistrz w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, trzykrotny zdobywca Pucharu Kraju oraz triumfator Copa Libertadores. W zeszłym sezonie zdobywca Ligi Europy z Sewillą. Obok niego, co ciekawe, nie tylko wychowanek, ale i obecny trener drużyny, Martin Demichelis. Z River Plate czterokrotny mistrz Argentyny jako zawodnik. W dwa tysiące trzecim roku kupiony za pięć milionów przez Bayern Monachium. Czterokrotny mistrz Niemiec z Bawarczykami, czterokrotny zdobywca Pucharu oraz Pucharu Ligi, a w dwa tysiące czternastym roku mistrz Anglii z Manchesterem City. W dwa tysiące czwartym roku mistrzostwo z klubem zdobył kolejny zawodnik w składzie, Javier Mascherano, dwukrotny mistrz olimpijski z reprezentacją Argentyny, czterokrotny uczestnik mundiali ze stu czterdziestoma siedmioma meczami dla kadry. Do tego mistrz Brazylii z Corinthians, pięciokrotny mistrz Hiszpanii z Barceloną i dwukrotny zdobywca Ligi Mistrzów. Z River Plate odszedł w dwa tysiące piątym roku za blisko dwanaście milionów euro. W środku pomocy zacząłem od Enzo Fernandeza. Pomocnik Chelsea z River mistrzem był w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, po czym za ponad czterdzieści cztery miliony trafił do Benfiki, a już pół roku później kosztował klub z Londynu aż sto dwadzieścia jeden milionów euro. Z Benfiką sięgnął po mistrzostwo Portugalii, a z Argentyną po mistrzostwo świata w Katarze. Od momentu debiutu w reprezentacji we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego odpuścił tylko jeden mecz kadry.
Pora ponownie cofnąć się kilkadziesiąt lat wstecz. Ariel Ortega. Z River Plate aż sześć razy zdobywał Mistrzostwo Argentyny, siódme zdobywał z Newell's Old Boys. W Europie zdobywca Superpucharu Włoch z Parmą w sezonie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dwa tysiące. Grał również w Fenerbahce, Sampdorii oraz Walencji, do której trafił właśnie z River Plate w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku za ponad dziesięć milionów. Osiemdziesięcioośmiokrotny reprezentant Argentyny. Nie można też zapomnieć o tym piłkarzu, Pablo Cesar Aimar. On również z River Plate trafiał do Walencji w dwa tysiące pierwszym roku za ponad dwadzieścia jeden milionów euro. Dwukrotnie z nietoperzami był mistrzem Hiszpanii. Zdobywał też Puchar UEFA w dwa tysiące czwartym roku. Później w barwach Benfiki sięgnął po Mistrzostwo Portugalii i cztery Puchary Ligi. Na początku kariery natomiast w River zdobył dwa mistrzostwa w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i dwa tysiące. W River Plate musiałem postawić na aż czterech napastników. Nie mogłem pominąć ani jednego z tych nazwisk w wyjściowym składzie. Pierwsze nazwisko? Hernan CRESPO, dwukrotny mistrz Argentyny. Jego transfer w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku kosztował Parmę zaledwie cztery miliony, ale to, co stało się później, wielu z nas wie. Puchar Włoch i Puchar UEFA z Parmą, Mistrzostwo Anglii z Chelsea i trzy tytuły mistrza Włoch z Interem Mediolan. Następnie Gonzalo Higuain. Choć z River Plate nie triumfował w lidze, trzy razy był mistrzem Hiszpanii z Realem Madryt, do którego następnie trafił za dwanaście milionów. Potem było Coppa Italia z Napoli, trzy mistrzostwa i korona króla strzelców Serie A z Juventusem oraz Liga Europy z Chelsea. siedemdziesiąt pięć występów w reprezentacji Argentyny, uczestnik trzech mundiali od dwa tysiące dziesiątego do dwa tysiące osiemnastego roku. Radamel Falcao. Kolumbijczyk również wychował się w River Plate, z którym w dwa tysiące ósmym roku został mistrzem kraju. Następnie w Porto dwukrotnie zostawał mistrzem Portugalii i sięgał po Ligę Europy. Drugi sezon pod rząd sięgnął po to trofeum z Atletico Madryt, a w dwa tysiące siedemnastym został mistrzem Francji z Monaco. stupięciokrotny reprezentant Kolumbii z blisko trzystu pięćdziesięcioma bramkami w karierze. Jako ostatni, o czym mogą nie wszyscy wiedzieć, Alfredo Di Stefano, znany z licznych sukcesów z Realem Madryt, między innymi osiem tytułów mistrzowskich, pięć pucharów mistrzów, dwie złote piłki i pięć koron króla strzelców La Liga. Również wychowywał się on w River Plate. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym i tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym był z nimi mistrzem kraju. Później, jeszcze przed Realem, zdobywał Copa America oraz trzy mistrzostwa Kolumbii z Millonarios.
Na ławce mógłbym wyróżnić kolejnych dwudziestu do trzydziestu zawodników, ale miejsce miałem dla sześciu. Są to Claudio Caniggia, Eric Lamela, Lucas Ocampos, Julian Alvarez, Herman Pezzella oraz Javier Saviola. Do tego wystarczy wspomnieć o takich nazwiskach jak Matias Almeida, Marcelo Gallardo, Manuel Lanzini, Andres D'Alessandro czy Ezequiel Palacios. A to tylko najbardziej znana część z nich i tylko pomocnicy. Nie zapomnijcie wpaść na playlistę poświęconą klubowym wychowankom i zostawić komentarz, o jakim klubie warto jeszcze wspomnieć w tej serii. Zostawcie łapki w górę i subskrypcję, jeśli Wam się podobało. Trzymajcie się, na razie i do usłyszenia.